Va bene se mi siedo qui e mangio il mio pranzo? Non ci sono altri posti.
Czy mogę się tutaj dosiąść z moim lunchem? Nie ma innych miejsc.
Sì, naturalmente. Per favore, si sieda e si metta a suo agio.
Tak, oczywiście. Proszę usiąść i czuć się dobrze.
Mangi qui spesso? Questo posto è molto affollato.
Czy często pan tu jada? To miejsce jest naprawdę oblegane.
Non così spesso. Vengo qui circa una volta al mese.
Niezbyt często. Przychodzę tu około raz na miesiąc.
Hai mai preso il pesce qui? È buono?
Czy jadł pan tu kiedyś rybę? Jest dobra?
Sì. Il mio preferito è la spigola. È ottima.
Tak, najbardziej lubię okonia. Jest wyśmienity.
Cosa ne pensi del nuovo film? Ti piace?
Co pan myśli o nowym filmie? Podoba się panu?
Veramente non l'ho ancora visto, ma spero di farlo presto.
Prawdę mówiąc, jeszcze go nie oglądałem, ale mam nadzieję, że wkrótce to zrobię.
Sto per andare ad un colloquio di lavoro tra pochi minuti.
Za parę minut mam rozmowę w sprawie pracy.
Wow! Bene, buona fortuna. Sono sicuro che andrai alla grande.
Och, powodzenia! Mam nadzieję, że się uda.
Adoro questo posto. Hanno il miglior pane tra tutti i luoghi vicino al lavoro.
Kocham to miejsce. Mają najlepszy chleb w pobliżu pracy.
Sì, sono d'accordo. È sempre fresco e caldo.
Tak, zgadzam się. Jest zawsze świeży i gorący.
Io lavoro nell'edificio dall'altra parte della strada. Tu dove lavori?
Pracuję w budynku po drugiej stronie ulicy. A pan gdzie pracuje?
Nell'edificio in vetro a circa tre isolati da qui.
W szklanym biurowcu, trzy przecznice stąd.
Io lavoro come contabile per una grossa azienda. Tu cosa fai?
Pracuję jako księgowy w dużej firmie. A pan czym się zajmuje?
Faccio l'avvocato per la città. È veramente divertente e mi piace.
Jestem prawnikiem miejskim. To ciekawa praca i lubię ją.
Io ho tre bambini. E cosa mi dici di te? Hai dei figli?
Mam trzech synów. A pan? Czy ma pan jakieś dzieci?
Sì, ho una figlia. Ha cinque anni.
Tak, mam córkę. Ma pięć lat.
Tu sei di queste parti?
Czy pochodzi pan stąd?
No, sono cresciuto in un'altra città.
Nie, wychowałem się w innym mieście.
Riesci a credere a quanto traffico c'è stamattina?
Ciężko uwierzyć w korki dzisiaj rano.
Lo so, è il peggiore che vedo da molto tempo.
Wiem, były najgorsze od dłuższego czasu.
Vedo che hai un e-reader. Che modello è?
Widzę, że ma pan e-czytnik. Jaki to rodzaj?
È nuovo. L'ho avuto per il mio compleanno.
Jest całkiem nowy. Dostałem go na urodziny.
Dicono che farà caldo questo fine settimana.
Mówią, że ma być gorąco w weekend.
Sì, lo spero. La mia famiglia vuole andare al mare.
Tak, mam nadzieję. Z rodziną chcemy jechać na plażę.
Mi scusi, le dispiace se uso il suo sale? Non ce n'è al nostro tavolo.
Przepraszam, czy mógłbym skorzystać z pana soli? Nie ma żadnej na naszym stoliku.
Naturalmente no. Ecco a lei.
Oczywiście, proszę.